Otóż jesteśmy w tej szkole, gdzie znajduje się lokal wyborczy, ale co istotne, lokal wyborczy jest tutaj, a z tej strony jest teren szkoły. Wezwana policja poinformowała, że osobno to jest lokal wyborczy, a osobno to jest teren szkoły zarządzany przez samorząd lokalny i jako teren szkoły nie wchodzi w lokal wyborczy. W związku z tym, z taką interpretacją i przewodniczącego policji, i przewodniczącego komisji i policji, ja mogę podjąć interwencję poselską. Proszę bardzo. Podejmujemy interwencję poselską, szanowni państwo, na terenie samorządowym, bo na prośbę obywateli. Bardzo wielu obywateli mówiło, że nie chce, żeby niemiecka flaga była na drodze dojścia do lokalu wyborczego w polskich wyborach. Szanowni Państwo, nie znieważając tej flagi zdejmujemy i proszę zobaczyć, odkładamy, szanowni Państwo, w miejsce, gdzie już jest flaga hiszpańska, gdzie jest flaga czeska i zdaje się tak polska mamy, więc dokładamy osobno flagę. Mamy nieznieważoną, więc nie ma mowy o żadnym wykroczeniu, a dzięki temu obywatele nie będą czuli tego dyskomfortu, słusznego zresztą, jak to w samorządzie zarządzanym przez Platformę Obywatelską, że ta niemiecka flaga była tak eksponowana. Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, upewniliśmy się, że to jest polska flaga, dlatego w ramach interwencji poselskiej pomożemy samorządowi Raciborza. Proszę bardzo. Pomożemy samorządowi Raciborza i przygotujemy lokal wyborczy tak jak trzeba. Proszę uprzejmie.
W telewizji to pokazywali, że jest niemiecka flaga i unijna polskiej tutaj ktoś wnosił.
I wszystko jest ok.